Raporty roczne rzadko kiedy czytane są w całości. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że poza danymi finansowymi mogą z niektórych z nich wyczytać również dane pozafinansowe. Dzięki temu mogą dowiedzieć się wielu ciekawych informacji o firmie. Zgodnie z nowymi regulacjami Unii Europejskiej duże firmy będą zobowiązane do ujawniania danych pozafinansowych w sprawozdaniach za dwa tysiące siedemnasty rok. Dane pozafinansowe w sprawozdaniach rocznych będą dotyczyć takich kwestii jak środowiskowe, czyli zużycie energii ze źródeł odnawialnych i nieodnawialnych, zużycie wody, emisja gazów cieplarnianych, przetwarzanie odpadów. Kwestii pracowniczych, czyli takich jak warunki pracy, przestrzeganie zasad B H P, poszanowanie praw pracowników do informacji czy prawa do zrzeszania się. Będzie również mowa o poszanowaniu praw człowieka oraz zapobieganiu korupcji i łapownictwu. Duże spółki giełdowe powinny dodatkowo informować na temat stosowanej polityki różnorodności składu ich organów administracyjnych, zarządzających i nadzorczych. Znaczenie tutaj mają wiek, płeć, wykształcenie i doświadczenie zawodowe. Chodzi o wyjaśnienie celów tej polityki, sposobów jej realizacji oraz osiągniętych rezultatów w danym okresie sprawozdawczym. Obowiązek ujawniania danych pozafinansowych nie będzie dotyczył wszystkich firm. Nowymi przepisami będą objęte przedsiębiorstwa, które zatrudniają powyżej dwustu pięćdziesięciu pracowników, mają sumę bilansową powyżej dwudziestu milionów euro i osiągają przychody netto powyżej czterdziestu milionów euro. Celem nowych regulacji Unii Europejskiej jest zwiększenie przejrzystości, podniesienie istotności i porównywalności ujawnianych danych pozafinansowych. Do szóstego grudnia bieżącego roku kraje członkowskie mają obowiązek wdrożyć wymagania dyrektywy do prawa krajowego. Oznacza to, że przedsiębiorstwa będą zobowiązane do złożenia sprawozdań rocznych uwzględniających dane pozafinansowe za rok dwa tysiące siedemnasty już w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku. Do tej pory corocznie w Polsce mogliśmy się zapoznać z różnymi formami raportów społecznych około czterdziestu organizacji notowanych w indeksie spółek odpowiedzialnych Respekt, Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie lub zgłaszających się do konkursu na raporty społeczne.
Tymczasem według różnych szacunków nowym obowiązkiem raportowania danych pozafinansowych zostanie objętych co najmniej trzysta firm. Można założyć, że pośrednio obowiązkiem raportowania zostaną również objęci dostawcy i podwykonawcy firm wymienionych w dyrektywie. Warto zatem już dziś zastanowić się nad tym, jak definiować wskaźniki i zbierać dane, by w niedalekiej przyszłości być gotowym na sporządzenie raportu.